Była młoda, utalentowana. Stała u progu kariery, o której marzyła od dziecka, ale pewnego dnia znaleziono jej ciało. Było nagie, leżało 13 pięter niżej. Oficjalnie wypadek. Nieoficjalnie nagrania, które w dziwny sposób wyparowały. Bardzo wpływowi ludzie. I wiele pytań, na które nikt nie chce odpowiedzieć. Kim była Ren Jiao naprawdę? Ofiarą przypadku czy trybikiem w grze, której zasad nikt głośno nie wypowiada? To historia, która zaczyna się jak romans, a kończy jak urwany szept. A może wcale się jeszcze nie skończyła. Wieczorem 15 października 2017 roku, po wylądowaniu w Suzhou i zameldowaniu się, Ren Jiao z uśmiechem spakowała swoje rzeczy i zatrzymała się na krótki pobyt w hotelu Howard Johnson. Jej pogodne usposobienie i charakterystyczny uśmiech sprawiały, że łatwo było ją rozpoznać. Nie wiedziała jednak, że właśnie w tym hotelu spotka ją coś, czego nigdy nie mogła przewidzieć. Moment grozy, który na zawsze przerwie jej życie. Ren Jiao urodziła się w 1993 roku w skromnej rodzinie w mieście Anshan w prowincji Liaoning. Choć jej rodzice nie byli zamożni, otaczali córkę miłością i wspierali jej marzenie o zostaniu tancerką, poświęcając się bez reszty, by pomóc jej osiągnąć cel. Z biegiem lat Ren Jiao zachwycała nie tylko urodą i promiennym uśmiechem, lecz także wysmukłą sylwetką. Miała 168 cm wzrostu i ważyła zaledwie 47 kg. Po latach intensywnych treningów osiągnęła mistrzostwo w tańcu. Co więcej, potrafiła grać na pianinie, tańczyć taniec brzucha i wykonywać złożone choreografie sceniczne. Po ukończeniu szkoły średniej, dzięki wdziękowi i niezwykłym zdolnościom aktorskim, Ren Jiao miała wszelkie predyspozycje, by zostać gwiazdą. Naturalnym więc krokiem było przyjęcie jej do prestiżowej Akademii Filmowej w Pekinie, co stało się początkiem spełnienia marzeń i pierwszym krokiem ku sławie. Wkrótce zaczęto o niej mówić. Porównywano ją do Angelababy, a sama Ren Jiao wierzyła, że takie zestawienie pomoże jej zdobyć uznanie i otworzy przed nią nowe możliwości. Jednak rzeczywistość okazała się dużo bardziej brutalna.
Po ukończeniu akademii w 2010 roku, gdy jej koledzy z roku otrzymywali role w serialach i filmach, Ren Jiao nie dostała żadnej propozycji. Mimo to nie poddała się. Wiedziała, że jej czas jeszcze nadejdzie. Powtarzała sobie, że kiedy pojawi się szansa, pokaże światu, na co ją stać. Przełom nastąpił w 2013 roku, gdy dzięki swojej urodzie i charyzmie zdobyła drugie miejsce w konkursie piękności Miss Shenzhen. To wtedy zwróciła uwagę reżyserów i producentów filmowych. Rok później, w 2014 roku, zadebiutowała na dużym ekranie w filmie fantasy Chungui, Egzorcysta Śnieżnego Demona. Jej występ zachwycił widzów i spotkał się z ciepłym przyjęciem. Tego samego roku wystąpiła jeszcze w ponad 10 produkcjach filmowych i telewizyjnych, błyskawicznie zdobywając rozgłos w branży. W 2015 roku wcieliła się w rolę Dao Dao, uwodzicielskiej kobiety w filmie Szepty Nocy. Dzięki dokładnej analizie scenariusza i głębokiemu zrozumieniu postaci, Ren Jiao zagrała znakomicie, zdobywając uznanie publiczności. Widzowie uznali ten występ za jeden z najważniejszych w jej karierze. W drugiej połowie 2015 roku chińska telewizja wyemitowała lokalną wersję programu Running Man, zatytułowaną Running Brothers, który błyskawicznie zdobył rekordową oglądalność. Ren Jiao pojawiła się w odcinku w czerwonym bikini. Jej występ stał się jednym z najczęściej komentowanych momentów programu. Do 2017 roku, mając zaledwie 24 lata, Ren Jiao była już rozpoznawalną postacią w chińskim showbiznesie. Pomimo intensywnego trybu życia znajdowała czas na swoje pasje i chwile wytchnienia. Po wielu miesiącach pracy postanowiła zrobić sobie krótki urlop i wybrała Suzhou jako miejsce odpoczynku. 15 października 2017 roku po południu zameldowała się w hotelu Howard Johnson w samym sercu miasta. Wszystko wydawało się normalne. Jednak następnego ranka 16 października pracownik hotelu znalazł ciało Ren Jiao, nagie, w tylnym skrzydle budynku. Policja ustaliła, że poprzedniego wieczoru aktorka przybyła do hotelu z młodym mężczyzną. Okazało się, że był nim Yang Shuwen, znany chiński aktor, który zyskał popularność dzięki roli Guo Jinga w serialu Powrót Bohatera Orła. Yang Shuwen, urodzony w 1994 roku w Nankinie, miał bardziej ugruntowaną pozycję w branży niż Ren Jiao. W 2012 roku zdał egzaminy do Centralnej Akademii Dramatycznej, a już 2 lata później zagrał główną rolę w serialu internetowym Linia Miłości u boku popularnej aktorki Dilraby Dilmurat. W 2015 roku debiutował w kinie filmem The Best Guy on Y, co otworzyło mu drzwi do kontraktu z renomowaną wytwórnią Huai Brothers.
2 lata później, w styczniu 2017 roku, wcielił się w główną rolę w nowej wersji Powrotu Bohatera Orła, co potwierdziło, że jego kariera nabierała rozpędu. W tym samym roku zaczęły krążyć plotki, że Yang Shuwen i Ren Jiao poznali się wcześniej na planie telewizyjnym i łączy ich romans. Choć znajomi obojga zaprzeczali tym doniesieniom, pogłoski rozchodziły się coraz szerzej. 15 października 2017 roku Ren Jiao pojawiła się w hotelu Howard Johnson właśnie z Yang Shuwenem. To on był ostatnią osobą, którą widziano z nią żywą. Policja szybko uznała go za głównego podejrzanego. Yang Shuwen zeznawał, że tamtego wieczoru Ren Jiao wypiła zbyt dużo alkoholu, więc odprowadził ją do osobnego pokoju. Twierdził, że sam zasnął w innym pomieszczeniu i nie wiedział, co wydarzyło się później. Niestety kamery monitoringu w korytarzach hotelu nie działały. Przez awarię nie dało się ustalić, co dokładnie działo się w nocy. Badania toksykologiczne wykazały, że we krwi Ren Jiao znajdowało się 240 mg alkoholu na 100 ml. Poziom, przy którym człowiek traci orientację, równowagę, a nawet świadomość. Policja uznała, że aktorka mogła spaść z 13. piętra hotelu, będąc pod wpływem alkoholu. Pod koniec listopada 2017 roku, ponad miesiąc po tragedii, ciało Ren Jiao zostało skremowane. Policja w Suzhou zamknęła śledztwo, stwierdzając, że przyczyną śmierci był nieszczęśliwy wypadek spowodowany upojeniem alkoholowym. Jednak wielu ludzi nie chciało zaakceptować tego wyjaśnienia. Pojawiły się podejrzenia, że coś zostało ukryte. Rodzina Ren Jiao złożyła wniosek o ponowne śledztwo, lecz policja odmówiła, uznając, że nie doszło do przestępstwa. Co więcej, twardy dysk z nagraniami z hotelowego monitoringu uległ uszkodzeniu, co jeszcze bardziej utrudniło dochodzenia. W sieci zaczęły krążyć spekulacje, że aktorka mogła cierpieć na depresję i popełniła samobójstwo. Jednak osoby, które ją znały, zaprzeczały temu. Zaledwie 5 dni przed tragedią, 11 października, Ren Jiao pytała w internecie o polecenie dobrego salonu fryzjerskiego. Chciała zmienić fryzurę. 2 dni przed śmiercią, 14 października, planowała rodzinny wyjazd i była pełna życia. Prawnik Xie Henhun, który analizował zdjęcia z miejsca zdarzenia, zwrócił uwagę na nieprawidłowości. Twierdził, że ciało osoby, która spada z takiej wysokości, powinno być poważnie zdeformowane, szczególnie w okolicach głowy i nosa. Tymczasem twarz Ren Jiao była niemal nietknięta, a jej ciało leżało prosto, jakby spała. To nasuwało podejrzenie, że mogła umrzeć wcześniej, a miejsce zdarzenia zostało upozorowane.
Internauci, którzy odwiedzili hotel, odkryli też, że okno w pokoju, w którym przebywała aktorka, otwierało się zaledwie na 15 stopni. W pomieszczeniu nie było balkonu. Wydawało się więc mało prawdopodobne, by mogła przez nie wyskoczyć. Dlaczego zatem monitoring zarejestrował jedynie moment, gdy Ren Jiao weszła do pokoju, a potem uległ awarii? Gdyby kamery działały, policja mogłaby ustalić, czy ktokolwiek wszedł lub wyszedł z jej pokoju tamtej nocy. Kolejną wątpliwość wzbudziła postawa menadżerki aktorki, która po tragedii występowała jako rzeczniczka rodziny. Przyjaciele Ren Jiao podejrzewali, że kobieta mogła być pod naciskiem wytwórni Huayi Brothers, tej samej, z którą związany był Yang Shuwen, i z tego powodu nie naciskała na dalsze dochodzenia. Kuzynka aktorki zasugerowała nawet, że menadżerka mogła przyjąć łapówkę. Sprawa Ren Jiao do dziś pozostaje jedną z najbardziej tajemniczych i kontrowersyjnych w historii chińskiego show biznesu. 16 października 2017 roku, po nocy spędzonej w hotelu w Suzhou u boku znanego aktora, młoda kobieta została znaleziona martwa, naga, w niejasnych okolicznościach. Choć policja uznała to za tragiczny wypadek, mnóstwo nieścisłości w śledztwie wciąż budzi gniew i wątpliwości opinii publicznej. Wielu podejrzewa, że Ren Jiao mogła zostać odurzona, a nawet zamordowana, zanim jej ciało upadło z wysokości. Tymczasem Yang Shuwen kontynuował karierę, nie ponosząc żadnych konsekwencji. Jego dalsza obecność w telewizji tylko potęgowała oburzenie fanów. Śmierć Ren Jiao, młodej, utalentowanej i pięknej aktorki, pozostaje niezatartą raną w sercach tych, którzy ją kochali. Choć prawda wciąż pozostaje w cieniu, jej imię nadal budzi emocje, a tajemnica tamtej nocy w Suzhou do dziś nie daje spokoju tym, którzy wierzą, że za tą tragedią kryje się coś znacznie mroczniejszego. Dziękuję Ci za to, że dotarłeś aż tutaj. Jeśli lubisz wchodzić w mroczne zakamarki kryminalnych opowieści, na ekranie czekają kolejne historie. Każda wyjątkowa, każda wciągająca, każda inna. Ale wszystkie pokazują, jak cienka jest granica między zwyczajnym dniem a tragedią. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się i uważajcie na siebie. Cześć.